Spotkanie ze świętym Mikołajem w każdym małym i dużym wywołuje uśmiech. Tak było również w Gąbinie na starówce. Święty na zaproszenie burmistrza miasta i gminy Gąbin spotkał się z najmłodszymi mieszkańcami i wręczył im upominki. W tym roku wizytę Mikołaja urozmaicił świąteczny kiermasz, a także bożonarodzeniowe iluminacje świetlne. Mikołaja przywitali najmłodsi mieszkańcy wraz z burmistrzem Krzysztofem Jadczakiem i pracownikami urzędu. Przygotowane w ramach spotkania uroczystości odbyły się w dużej sali O S P przy gąbińskim rynku. Było mnóstwo atrakcji, stoiska z łakociami i świątecznymi wypiekami. Były pierniki, gofry, gorąca czekolada, mnóstwo słodyczy. Wśród wystawców byli między innymi członkowie klubów seniora, przedszkole z Gąbina, szkoły podstawowe z Borek i Czermna, L G D Aktywni Razem. Dla dzieci przygotowano świąteczne gry i zabawy. Każdy uczestnik spotkania od Mikołaja otrzymał słodki upominek. Wszyscy, także i Mikołaj, śpiewali świąteczne piosenki. Było mnóstwo radości i uśmiechu. Pięknie przystrojona gąbińska starówka niesie już radość i nadzieję. Grudniowy zmrok rozświetlają setki ledowych światełek, jednocześnie przybliżają klimat świąt Bożego Narodzenia.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy miasta i gminy Gąbin oraz przebywający na ziemi gąbińskiej goście podczas zbliżających się świąt. Życzę Państwu wszystkim, aby te nadchodzące święta były radosne, pełne miłości, wspólnego spędzania czasu przy wigilijnym stole. I bardzo serdecznie zapraszam Państwa na święta i po świętach do naszego pięknego miasta, do naszych pięknych leśnych terenów, do jezior, które tutaj są i przyciągają masę gości. Proszę Państwa, niech się spełnią wszystkie marzenia tych najmłodszych, którzy czekali na Mikołaja, i tych starszych, którzy mają te marzenia bardzo poważne. Wszystkiego najlepszego od samorządu miasta i gminy Gąbin.